Teraz już prowadzony budynek, który spełnia wymagania prawne, ogrzewany jest pompą ciepła. Program OPTIMA zawiera możliwości analizy produkcji energii elektrycznej z paneli fotowoltaicznych. Mamy panele fotowoltaiczne. Możemy wybrać panele fotowoltaiczne pewnego typu, czyli amorficzne, monokrystaliczne, polikrystaliczne. Weźmy monokrystaliczne panele. Program automatycznie dobiera nam do powierzchni dachu powierzchni kolektorów słonecznych, fotowoltaicznych. Trzeba zwrócić uwagę na to, że oczywiście one są dobierane według pewnego doświadczenia, które twórcy programu nabyli przy projektowaniu fotowoltaiki na dachach. Niemniej jednak można oczywiście rozważyć własną, własną powierzchnię. Możemy przeanalizować na przykład sprzedaż do sieci i proszę zwrócić uwagę, w tym wypadku mamy powierzchnia kolektorów, powierzchnia dachu jest dwieście osiemdziesiąt osiem metrów, powierzchnia absorbera sto trzydzieści metrów możliwa, czyli nie, niecałe pięćdziesiąt procent. Możemy samodzielnie wpisać na przykład sto sześćdziesiąt sześć, bo widzimy, że jest taka możliwość, nie ma zakłóceń na dachu, nie ma kominów, które by przysłaniały, powierzchnia może być większa do wykorzystania. I proszę zobaczyć, że jeżeli jest sprzedaż do sieci, to program automatycznie podaje nam efektywne nasłonecznienie osiemset trzydzieści siedem kilowatogodzin na metr kwadrat na rok dla lokalizacji Suwałki. I, i co jeszcze? Przychody ze sprzedaży energii elektrycznej trzy tysiące trzysta złotych, ze sprzedaży z certyfikatów tysiąc siedemset trzydzieści siedem, razem pięć tysięcy trzydzieści siedem złotych. Netto po oddaniu podatków osiemnastu do dziewiętnastu procent skorygowana jest przychody cztery tysiące osiemdziesiąt złotych. Gdybyśmy wymienili lokalizację, czyli wybralibyśmy lokalizację, dajmy na to, w strefie drugiej i lokalizacja Zielona Góra. Zobaczmy, jak by się zmieniło nasłonecznienie. Troszeczkę wzrosło, bo mieliśmy przychody netto cztery tysiące osiemdziesiąt, a teraz mamy cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt. Zdarza się czasami, że nasza, nasza fotowoltaika ma os-, os-, osłonę, jakieś zacienienie wynikające z, na przykład z zadrzewienia lub z sąsiedniego budynku. Tą osłonę możemy uwzględnić w tych analizach, na przykład w ten sposób, że wybieramy kąt zacienienia. Ten kąt to jest alfa, to jest dwadzieścia stopni i orientacja źródła cienia jest na Południowy wschód. Kąt, kąt dla Zielonej Góry jest pięćdziesiąt dwa stopnie. A więc proszę zobaczyć, z ośmiuset, przepraszam, z ośmiuset siedemdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok e, osłona nam z-, zmniejszyła o około dwadzieścia procent. E, gdybyśmy dali osłonę o większym wpływie, czyli zacień, kąt alfa byłby czterdzieści procent. Zobaczcie Państwo, efektywne nasłonecznienie jest znacznie, znacznie mniejsze. E, I oczywiście przychody automatycznie są korygowane. Gdybyśmy produkowali na własne potrzeby, musimy wejść do parametry, w zagadnienia parametry ekonomiczne i ustawienia własne. E, proszę zobaczyć, e, certyfikaty, e, cena certyfikatów dziesięć groszy, skorygujmy to na, e, załóżmy dwadzieścia groszy, a stawka podatku dochodowego dziewiętnaście groszy. Skup prądu do sieci, przyjmijmy, że nie, nie produkujemy do sieci, tylko na własne potrzeby, czyli to jest sześćdziesiąt groszy, czyli zero przecinek sześć. Wówczas, zobaczcie Państwo, na własne potrzeby, opłata stała, procent, przyjmijmy piętnaście procent i cena opłata zmienna sześćdziesiąt pięć groszy. Razem daje nam to siedemdziesiąt pięć groszy za kilowatogodzinę i nasze przychody radykalnie wzrastają. Prawda? Możemy też zlokalizować panele fotowoltaiczne na ścianie zewnętrznej. Wówczas musimy orientację podać, że to jest na ścianie południowej. Automatycznie program dobiera nam powierzchnię stu, powierzchnia ściany sto czterdzieści cztery, samodzielnie wskazuje nam sto czterdzieści cztery, powierzchnia naszego kolektora nie może być większa niż sto czterdzieści cztery, dajmy sto metrów z powierzchni fotowoltaicznej i nasze zacienienie niech będzie zerowe, czyli nie ma sąsiedniego budynku. Zobaczmy, nasze przychody byłyby na poziomie osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Gdybyśmy mieli sprzedaż do sieci, to by było sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery złote netto. Oczywiście może być też sytuacja taka, że mamy kolektory słoneczne przy budynku, czyli na gruncie. Rozważymy kąt nachylenia kolektora, przyjmijmy trzydzieści stopni i powierzchnia tutaj już wtedy samodzielnie się wprowadza. Załóżmy, mamy pięćset czterdzieści metrów kwadratowych. No automatycznie program nam tutaj to uwzględnia. Tak samo możemy skorygować, jak wcześniej, kąt, zaci-, kąt zacienienia, alfa i tutaj mamy przychody trzydzieści tysięcy złotych netto z naszej, z naszej produkcji z fotowoltaiki.
Tak więc program pozwala nam wykonać analizy dla celu produkcji do sieci lub na potrzeby własne, czyli tak zwana wyspowa fotowoltaika. Możemy mieć lokalizację na dachu, na ścianie lub na gruncie i oczywiście możemy korygować powierzchnię samodzielnie lub automatycznie, wybierać orientację tych kolektorów względem strony świata na stronę południową i wtedy te przychody są tutaj, te nasłonecznienie efektywne jest korygowane, jak również możemy korygować je przez, przez zacienienie lub jego brak. W tym przypadku, proszę zobaczyć, mamy raport, że pojawia się fotowoltaika na dachu i yy, mamy informację: roczny koszt ogrzewania dziewięć tysięcy złotych, miesięczny koszt ogrzewania zero osiemdziesiąt sześć, yy, czyli osiemdziesiąt sześć groszy z metra kwadratowego, yy, łączny, roczny łączny koszt energii piętnaście tysięcy, roczny dochód z prądu dziewięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dwa złote. Oczywiście, gdyby nas ta sprawa interesowała, możemy wydrukować charakterystykę energetyczną, i która może być załącznikiem do umowy z klientem, który akceptuje nasze propozycje i pozwala mu to, jakby z, ta świadomość korzyści, jakie przynoszą nasze rozwiązania projektowe, pozwala nam to podjąć świadomie decyzję. A więc co w raporcie? Budynek, budynek projekt, projektowana charakterystyka i poszczególne dane, które wcześniej żeśmy omawiali. Raport zawiera pięć stron i omawia poszczególne elementy przegrody, współczynniki przenikania ciepła dotyczącą stolarki, powierzchnia stropodachu i parametry izolacyjne, powierzchnia podłogi na gruncie, powierzchnia ścian zewnętrznych i ich parametry izolacyjne i oczywiście spełnienie wymagań prawnych w zakresie charakterystyki energetycznej, czyli wskaźnika E P nieodnawialnej energii pierwotnej.